Witam Was w poradniku, o którym mówiłem w drugim odcinku z Castle Story i pokażę Wam w nim, jak pozbyć się problemu z drzwiami. Poszperałem troszeczkę w internecie i znalazłem kilka informacji na temat tego problemu. Jednak jest w tym wszystkim mała nieścisłość, która szczerze mówiąc mnie niepokoi. Em, osoby grające w tą grę spotkały się z takim problemem, gdy była ona jeszcze w fazie prototype, no, czyli była w fazie prototypu i nie wiem, szczerze mówiąc, czy to teraz zadziała. Usunięcie tego problemu jest naprawdę banalnie proste i słuchajcie teraz, jeżeli to nie pomoże, w prawym dolnym rogu wyświetli się nasz mail, napiszcie na niego i ja się wtedy z wami skontaktuję i postaramy się wspólnie rozwiązać ten problem. Oczywiście Was wszystkich poinformuję w którymś z odcinków, czy o ewentualnych innych opcjach, jak sobie z tym poradzić. Ale teraz przejdźmy do tego sposobu sprzed kilku miesięcy, kilkunastu miesięcy. Wchodzimy w folder, w którym mamy zainstalowane Castle Story. Ja sobie utworzyłem skrót na pulpicie. Otwieramy go, następnie wchodzimy w folder info i folder livre i tutaj znajdujemy taki wpisik jak Menisgrab. Otwieramy go, on tworzy się w naszym notatniku bądź w programie, który macie przypisany na swoim komputerze, wiecie, różnie to bywa. Um, odnajdujemy w tym momencie jakieś wspomnienie o drzwiach. Um, mamy. Tutaj. I tak, patrzcie, tak wygląda normalny wpis. Tak powinno to wyglądać. Natomiast gdy ten problem występuje, ten wpis wygląda w ten sposób. Przy każdej, przy każdym wierszu, który odnosi się do drzwi, pojawiają się takie dwie kreseczki. Nazwijmy to dwoma kreseczkami, to będą dwie kreseczki. No i problem polega po prostu na ich usunięciu, no. Czyli przywracamy um, to do takiej postaci, jak było na początku, czyli tak jak być powinno, do właściwej. Usuwamy te, ojej, usuwamy te dwie kreski i zapisujemy. To wszystko. Nic więcej nie musimy tu robić. To jest całe rozwiązanie tego problemu. Więc jeżeli wam to pomogło, dajcie znać pod filmem, żebym wiedział, a jeżeli wam to nie pomogło, piszcie. Jeszcze raz tu gdzieś na dole pokaże się nasz mail. Piszcie na tego maila, ja wam bardzo chętnie pomogę i postaramy się rozwiązać ten problem. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.